Co mogę powiedzieć? Wczoraj się działo. Nie tylko skończyłem FUT Champions, odebrałem pierwsze nowe nagrody, ale też zrobiłem dwie nowe paczki z ikoną. Dajcie znać w komentarzach, kogo wy trafiliście, jeśli tę paczkę otwieraliście, a teraz czas na zabawę. Na ostatnie mecze my potrzebujemy wielkiego transferu, bo ja nie będę grał kartami wypożyczonymi. Znaczy będę, ale jednak musimy mieć piłkarzy, których kupuję, których mam. Tak to wygląda, drużyna marzeń po prostu. 315? Robimy to! Ogbonna, na Ogbonnę przyjdzie jeszcze czas. Nie wiem, ile on teraz kosztuje. Mamy player picka 75+, mamy 85+ i jeszcze z zadań mam coś do odbioru. Wow, ale Red Bullowa paczka. Ja myślę, że trafiamy tutaj coś mocnego. Czy to będzie Ronaldinho? Zobaczmy! O, dobra, spokojnie, Daka. Patson Daka. Ja pamiętam, że jeden widz raz mnie zmuszał do grania nim, więc bierzemy Dakę. Mamy 3 razy 84, gdzie będą dwa walkouty, tak myślę. Ej! Czy to jest... co? Kimmich, to jest podwójny walkout. To jest Thunderstorm! Zaczynamy w wybitny sposób. Jaka to będzie karta? Lukaku! Dobrze, tak jest. Każdy go trafia. Trafia mi ja, przepiękny super zmiennik. <laughs> Będzie na główki. Jedziemy dalej. No niestety, drop już zakręcony. SP Thiago Alcantara. A może Alexia? Patrick i... Wow! Co jest? 88. Jak zawsze, najlepsze karty lecą z paczek, nie za FIFA Pointsy. Podobno dzisiaj jest BC ikony bez górnej oceny. A, dajcie spokój. Znaczy zrobimy może, nie? Nie mówię nie, ale... Islandia! Gylfi Sigurdsson, mega. A z paczki mamy piłkarza Atletico Madryt i skoro wspaniałych napastnik... A, to jednak nie Morata. Mamy coś? Mamy coś! To jest kolejny? Nie. Co to? Pop! Ale i tak, no przecież to jest 90 oceny, ona jest warta 50 tysięcy, będzie dzisiaj na ikonę. Dopiero co ją opchnąłem. Nie no, co jest? Ej, naprawdę, to jest Futties, nie? Ja wiem, że nie każdemu tak leci, ale mi leci i to jest najważniejsze. <laughs> Ten... Nie no, dramat. Ale nie na... O, jeszcze ten inform za 40 koła. Musimy gdzieś przepalić informa, bo nie mogę quicksellować takiej karty. Zaraz otworzymy sobie 83 razy 10, cyk. Tę paczkę otworzymy po zwycięstwie, musimy wygrywać. Marchisio kupiony. Lecimy. Bernardo, Zola, Cole. Bo teraz mamy... Przesunął się, kurde, dobra. Ale no chociaż wiem już, na kogo gram. Gram na kogoś, kto grał w tę grę. Na kogo? <laughs> Na Rodrigo, człowieku. Karny! Dobrze! Kylian Mbappé nie zawodzi 1-0. Brawo, Salah. Salah zaskoczy... Vini? Frenkie? Fałszyk! Nieprawdopodobne. Jeszcze Marchisio w debiucie, to jest rzut karny! Zasłużona Nie, co jest? <laughs> Jaki debil. <laughs> Bosko? Karny! Już jednego karnego dzisiaj strzelałeś, kolego. Czy Van Dijk wykona, wykorzysta? No, podawałem tę piłkę! Jezu! Nie mówcie, że teraz w tak gówniany sposób stracę. Jeszcze gra zaczęła klatkować, no, wy sobie żarty robicie. Co jest? Wolny, dobra, wygraliśmy.
Co? Aha, nie. Co sądzisz o cieszynce Trenta? Bardzo ryzykowna, bo gdyby, w sensie podziwiam, ale gdyby City wygrało, to by się źle zestarzało. Przy remisie ja bym nie miał jaj zrobić takiej cieszynki. 10 razy 83 bonus za wygranie 10 meczu w lidze weekendowej. Bez karty specjalnej, ale to będzie... O matko boska. <laughs> Patrząc na to, jakie karty już dzisiaj trafiłem, nie dziwię się, że tutaj trafiam takiego Martineza. Okej, muszę to wygrać. Boże, Kylian. I jeszcze kupiony. Ale chciałbym wygrać. Bez przesady, bez przesady. Jak on to zrobił? Wow, nie trafił. Gol. Rożny. Mbappé! 2-1. Szczerze, dobrze, że sędzia to zauważył. Ja na początku tego nie widziałem, ale dostałem powtórkę z waru. Kopnął w jaja. Dlatego też sędzia wskazał na metr 11. Gol. Niestety, mogłem tym Kunde się wracać. Myślałem, że Kunde będzie ogółem biegu do końca. Dawaj, Van Dijk! Brawo, Alisson. Jak dobrze, że to jest już taki wynik, że... Nie, nie ta, za 30 monet. Holandia. SPD. Uuu, z pizzy. Czekajcie, paczki promocyjne. Jeszcze te za 10 otworzę oczywiście. Marki? Ja dzisiaj nie mam funduszy na FIFA Points, niestety wszystko przewaliłem wczoraj. Jeszcze kupon mi dzisiaj nie wszedł. Pół miliona monet. Jedna ikona do 90 oceny. Boże święty. Mówicie, że ikona jest w wyzwaniach budowania składu? Plus ulepszenie codziennego logowania. Wszystkie oceny ogólne. Można to zrobić 3 razy. Widz powiedział, że to jest wymienne. Chciałbym, by to było wymienne. Bonucci na ikonę, super. Dzięki widzu, gdyby nie ty, nie zrobiłbym tego pika. Pierwszy skład na ikonę przepalony. Dobrze, robimy to. Ja wiem, że trafiłem już fajne rzeczy. Trafiamy je dalej. Pierwsza ikona bez maksymalnej oceny ogólnej to jest nie! <laughs> No, nie, to jest oszustwo. Niemożliwe, to jest niemożliwe, nie. Nie, nie, nie. Na odstresowanie 10 razy 83. Dobra, mamy coś specjalnego. To naprawcie te bandy z tyłu, robicie ludziom nadzieję. Nawet wytycznych nie ustawiam, gramy tym. Lecimy, Polskie Palmy FC. Super nazwa. Zakładam, że to ktoś z Polski. Wypożyczony Van Dijk. Haaland, wow. Doceniam za Szoboszlai, ale wygrajmy to, co? Chociaż nabijam te punkty doświadczenia za strój, choć muszę asystować w nich. Na razie to za dobrze nie wyglądało. Serio to wpadło? Wow, Haaland 2-0 w 6 minucie. Szoboszlai 2-1. Wchodzimy do tego meczu, 9 minuta, 3 gole. Ale Haaland, od kiedy takie rzeczy? Bez dobitki. Szoboszlai, uwaga, z dystansu, rożny. Nie wiem, czy bym dobiegł do bramki, dlatego tak postanowiłem zaryzykować. To nie było najmądrzejsze, bo może bym uciekł od Van Dijk'a, ale do odważnych świat należy. Podkręcona piłka, Van Dijk, 2-2!
Czy będzie? Tak jest, Szoboszlai, co za mecz, dwie bramki, jedna asysta. Kylian? No to Boże! Od razu powinien biec, potem ja tracę nad nim kontrolę, gra mi automatycznie najpierw przełącza. Haaland! Pff, nawet się przesunąłem tu trochę, za mało to było. Van Dijk! <laughs> Dublet Holendra w tym spotkaniu, kto wie, może jest na drodze do pierwszego hat-tricka w naszych barwach. Jest bardzo długo w naszym zespole, od wielu lat godnie reprezentuje nasze barwy, ale jeszcze nigdy trzech goli nie zdobył, niestety. W zeszłym sezonie Lucio miał jednego hat-tricka, ja to pamiętam. Van Dijk niestety nie. Memphis? No odwaliłem w defensywie 4-4, ale chociaż się dzieje. Zamyka to... Nie wiem jak. Nie wiem jak, ale ASM zmieścił to, dołożył nogę. To jest poświęcenie. No Loris, ja się zastanawiałem wcześniej, dlaczego on jest jego bramkarzem. Ostatnie 60 sekund. Gallagher. Park Ji-sung. Hemp. Konopia podaje. Haaland! No przesunąłem się! Alisson! Rzuty karne. Robimy to. No nie w tę stronę, Alisson. W lewo celowałem. Lukaku, super zmiennik! Brawo! Alisson pokazuje, dawaj kolego, jestem gotowy. Oj, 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 przypieprzył. To ja też. Boom! <laughs> Oj, oj. Mam wrażenie, że to zrobił specjalnie, no nic. Rodrigo? Pewnie w prawy dolny. Mocno miało być, no nic, no zobaczmy, James, Lauren James. Brawo! Zobaczmy, Marcos Llorente. Ashley Cole. To nie była ustawka, żeby nie było, to nie była ustawka. Trochę śmierdziało, to prawda, ale... Mamy 10 player picków, podobno nieźle z nich sypie, zobaczmy. Zaczynamy od Diogo Costy. Następnie mamy Baltimore, teraz będzie coś dobrego. Jest, Daka, duplikat. Będzie na ikonę, teraz trafiamy Bennacera. Nie, naprawdę inform tak naprawdę lepszy niż karta eventowa. Lepszy niż taki Lukaku, no jest więcej warty. Koulibaly. I na koniec, no, Castells, bez karty specjalnej. Kwaśny 2009, okej, 2009 to 14 lat, ja w wieku 14 lat otworzyłem swój kanał na YouTubie i wtedy grałem bardzo dobrze w grę, więc jeśli przegram, to oczywiście nic się nie stanie. Andres Weirgang w wieku 14 lat był jednym z najlepszych graczy na świecie, więc schowajcie swoje XD do kieszeni. Gol! Kylian, 1-0. Karny, choć chyba strzeliłbym tu bramkę, ale skoro karny, no to dajmy czerwoną. Dominik Szoboszlai, prawy dolny. Aha. Alowajran! 1-1, kurde.
Mbappé? Van Dijk? Obronił. Teraz? No nie, <laughs> Boże! Nie, Jezu, Wini. W tej grze nie ma czegoś takiego jak mózg. Jezus, rzuć mu się pod... No ja nie mogę. Nie, nie, nie. Brawo Salah, zaczynamy comeback. Bernardo, nie. Wpadło 3-5. Ja nie mam sił na to. Salah! I zastanawiam się, czy w ogóle jeszcze będą zmieniać cokolwiek w gameplayu, bo boję się, że oni nie mają zamiaru zmieniać gameplayu już do końca. Dobra, kolejny mecz. Próbujemy jakiegoś kolejnego ustawienia. Karczały, to twój debiut. Więcej zgrania nam dajesz. Nie, no to akurat przyjemnie wygląda. Zgranie z Premier League, no nie dam rady niestety, chyba że Jerzy Dudek. Jerzego Dudka nie mam. Nie stać mnie na Jerzego Dudka. Dobra, ustawię sobie taką taktykę, jaką grałem po prostu w poprzedniej grze. Widziałem, że teraz też chyba to 4-3-1-2, czy jakkolwiek się to nazywa, 4-3-2-1, wraca do łask. Sokrates, Szewa, Cyga, ej, fajnie, tutaj chyba gramy z sąsiadem. Jest. Gol? Silva, 2-0. Kurde, nie tu chciałem podać, jednak Frenkie de Jong na 3-0. Dobrze, jest Rage Quit, długo na to czekałem, 12-6. Cole, Pires, ulala, Smith, ona ma stałe fragmenty ASM, Neymar, pewnie będzie się trochę bawił. No i jest 1-0 ASM! No to dlatego, że ja złą taktykę ustawiłem. Jest jednak technik Bernardo Silva. Nie, ten dribbling nim to jest bajka po prostu, ale no... Podanie? Jest 1. <laughs> Peak gameplayu. Pires, on ma finezyjne uderzenie. Boże, Boże, ci bramkarze 1 na 1. Nie, no sorry, to jest niemożliwe. No jak? Kylian! 2-3. Salah! Jest! 3-3. Pomachał Ter Stegen ręką. Moja ulubiona animacja bramkarska w tej grze. Dobra, zmiana strony. Udało się. Szybko do środka. Cyk, cyk. Siadło. Vini. Bernardo będzie? Ale on jest dobry, 4-3 naprawdę, no Bernardo trochę mnie wkurza w rzeczywistości, ale w grze tutaj bezbłędny w środku pola. Salah, on to zrobi! I nagle nie ma siły to finezyjne 40 metrów bym trafił, gdybym ja się tu wycofał. Marchisio?
Frenkie de Jong! Dobrze, 5-3 i chyba będziemy mieli mecz o 14. Czy no pewnie zmiany jeszcze zrobi, ja bym robił wymęczone, ale udało się. Chyba mamy kartę, tak, Hamsik, to nawet nie jest on. Pierwszy raz tak, no nie, ja już wiem, że to będzie rzeź. Standardowo, jeśli widzę Kijów, ja wiem, że to będzie masakra. Nawet nie chodzi o skład, nie, ale nie wiem, czy miałem łatwy mecz z kimś, z tym herbem. Że nawet taki łatwy strzał musi zostać zesparowany na rożny, to jest przykre. King kontuzja, ale to jest duży chłop, on jest silny, da radę. Nie dała rady jednak Karczały i Kompany 1-0. Ależ Kylian zakręcił, jest! To było dobre. Tylko w połowie <laughs> przypadkowe. Wyszło, wyszło, cicho. Llorente, dośrodkowanie, Mbappé! No cóż, no mamy w razie czego na ławce Romelu Lukaku. On będzie od takich sytuacji. Brawo. Dwie Smith na boisku, co jest? Ty właśnie, bo ja kobiet nie mam na ławce. Ostatnio mnie ratowała Alex Morgan, zabrakło tego tutaj. Nieprawdopodobne, no musiało się to nawet w takiej sytuacji odbić. Ręczne podanie górą. I pierdziele to trafiło w jakiegoś obrońcę, nie wiadomo gdzie. Czyściutko. Mr. Clean. Big Rom! Romelu Lukaku, on jest sam na sam! Lukaku! Mamy to 2-1! Mówiłem, że on to zrobi! Jest! Lukaku obrót, strzał? Dobrze. 149 podań do 71. <laughs> Smith? Alisson bogiem. Nigdy złego słowa na niego bym nie powiedział. Dośrodkowanie! E? Karny! Calm as you like. Lukaku rozpędził się! Dobra, kolejny corner. Brawo. To było głupie. Fajnie, bo rywal gra super futbol i cieszę się, że możemy zagrać jeszcze dłużej z nim. Jest! Lukaku znów to robi! Jak on łapie tę piłkę do cholery? Salah! <laughs> Czekaliśmy na to długo, ale zrobił to. Jest ta pieprzona fineska z 30 metrów. Panie i panowie, to będzie rzut karny. Co? Czerwona kartka dla Kunde. Alisson, zrób to. Alice, kurde, źle wiatr zawiał. Hat-trick? No nie... Dobra, 4-3, 4 minuty tego meczu. Super Kylian. A, tylko żółta było warto. Dobra, mamy. <laughs> Emocje, jakbym grał o Mistrzostwa Świata. No nie najlepiej rozegrał ten ostatni rzut wolny mój przeciwnik. Lukaku, jak dobrze, że nie spieprzyłeś tego meczu. Uratował. Spokojnie. Dobra, mamy chyba, mamy. Czekajcie, mamy nagrody? Jest, okej. A to byłoby ciekawe, jakby nagroda. Dobra, zaczynamy. Trafmy jakiegoś Ronaldinho. Jakbym miał Ronaldinho, nie przegrałbym żadnego meczu, ale z Edersonem na bramce może pójdzie mi trochę lepiej. Pik numer 2 to Trap. Będzie na ikonę, którą oczywiście zaraz też zrobimy. I na zakończenie Lukaku, ale bierzemy tutaj już Kobela. Paczka za 125k. Nie będzie niestety nic specjalnego, może Alexia Putellas. Rodri, okej. Coś tam kosztuje, sprzedamy go albo przepalimy. Będzie traf roku, chciałbym. Lecimy dalej. No tu nie chcą lecieć karty specjalne, znów Hiszpania tym razem. Proszę o walkout. Dobra, podwójny, ale nie, nic dużo wartego, bo Mbappe ma kartę specjalną, to będzie Samker! No, która 200 tysięcy obecnie nie kosztuje, zakładam, że jest foderem. Ej, ona kosztuje 60 tysięcy. I jeszcze w środku Sadio Mane, 3 walkouty. 3 razy 85. Nie ma karty specjalnej, co oznacza, że no nie możemy zarobić dużo, ale jest... No nie no, no jest brąz, dobra. A kto? Kimmich! To nie są nagrody za 11, o czym ty gadasz? To co, Salah? Niech będzie śmiesznie. Czekajcie, to będzie... Dobra, Hiszpania, no to spoko. Bez emocji, prawda? Pedro. Ale zawsze jest to foderek 86. Przepalmy go. Znaczy niewymienny, jeszcze tutaj bonus 81+. Niemcy? SP? Cross? Oczywiście, że tak, pięknie. Odkrywaj po playstylach. Tego jeszcze u nikogo nie widziałem. Po playstylach. Znaczy jest to dobry pomysł, ale tak za 2 tygodnie, okej? Ribery tak szczerze, no ktoś fajny, ktoś nowy, ktoś kogo jeszcze nie było, żeby to naprawdę było ciekawe. Mamy 87, palimy. Złota paczka piłkarska Prime naszą wróżbą. Niemcy. SPD, znów Kimmich? Nie. Wiecie co, no jakaś Brazylia, żeby było ciekawie, żeby była dobra miniaturka, zróbmy to. Dobra. Po pierwsze dziękuję wam za niesamowite wsparcie. Chcę tylko powiedzieć, że nikogo chyba dzisiaj nie zbanowałem. Zakończmy to w stylu, wywalczone 14 zwycięstw, wyszarpane. Robimy to! Kto tym razem? Jaka flaga? Matrixtera. Ja chciałem tylko flagę, która da emocja. Ja nawet nie chciałem nic tu trafić, znaczy chciałem zajebistą kartę trafić, ale... Dobra, wyczyśćmy paczki, może coś jeszcze tu trafię. Francja, bramkarz... Nie wiem kto. Tak, ta flaga, dziękuję. Ej, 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 ikona? Nie, inform. Ale jeśli to jest paczka wymienna, to będzie pięknie, bo to jest Lamptey. Oby to było wymienne, proszę, bo on 42 tysiące kosztuje, ja go nie potrzebuję. Jezu, te informy teraz, no cudo. Dobra, mam... Czekajcie, bo ja mogę otworzyć jakąś biedną. Mini paczka uderzenia grzmotu. Otwieramy, bonusik. Potężne 14 do 6. Na wypożyczenie trafi do mnie... Little. Druga paczka grzmotu. Znów Lamptey! <laughs> Ale to jest niewymienne teraz, dobra, będzie do SV. To poczekajcie. Zrobimy jeszcze 83 razy 10, może być. A na wypożyczenie teraz... Obojętnie. Let's go! Podwójny walkout, ja to tak widzę. Francja, Esien i to będzie Karim Benzema. Nie, bo chyba Benzema ma informa.
Albo miał tydzień temu Nkunku, ale i tak mamy podwójny walkout, uważam to za kapitalną wymianę do Nkunku. Jako bonus za to FUT Champions dołączy Casemiro. Fenomenalna paczka. Bardzo solidnie. Dobra, sobie to gdzieś przepalę.